Siemaneczko, witam Was serdecznie, ja się nazywam Mateusz i witam Was we wnętrzu Cupry Formentor. No cóż, teraz stoję w korku, dlatego stwierdziłem, że no nie będę tracił czasu, tylko nagram od razu o tym film. Ciekawostka jest taka, zresztą jak widzieliście po tytule filmu tego, oddaję samochód. Oddaję go z najmu, jest czas na zdanie samochodu do salonu a nawet inaczej, nie jest czas, tylko ja go oddaję szybciej niż umowa wskazuje. Także dowiecie się o kilku ciekawostek, jak wygląda zdanie takiego samochodu z wynajmu, czy doliczą jakieś dodatkowe koszta za jakieś uszkodzenia, czy znajdą coś, czego w sumie nie ma, o czym teraz do czego dojdziemy, ale też jak wygląda rozwiązanie takiej umowy szybciej, bo Cuprę Formentor wziąłem w wynajmie dwuletnim, a oddaję go po roku. Także minął zaledwie rok i tam chyba kilka tygodni i zgłosiłem się do Volkswagena, że chcę go oddać, bo sytuacja taka losowa wyszła w moim życiu, że akurat no nie potrzebuję tego samochodu, gdyż mam kilka samochodów i po co mam za tyle samochodów płacić. Tak po prostu wyszło przypadkiem, nie będę wchodził w szczegóły, w skrócie tylko powiem Wam teraz, zanim przejdziemy do tego, jak wygląda umowa z Volkswagenem i zdanie z tego samochodu. Jeżeli ktoś chce kupić Cuprę Formentor i zastanawiasz się, czy ten samochód jest fajny, jest zarąbisty. To jest świetny samochód. No mówię, rok nim jeżdżę, ponad. Zrobiłem prawie 24 tysiące kilometrów. Przejechałem tym samochodem już całą Polskę. Na różnego rodzaju zlecenia jeździłem, bo pracuję jako fotograf, więc jeździłem sobie na południe kraju, jeździłem gdzieś jeszcze indziej. Bardzo dużo jeździłem. Samochód jest przewygodny. On jest bardzo wygodny, bardzo intuicyjny. Jestem naprawdę tak zadowolony, że teraz będę jeździł tym miniaczem. Znaczy nie tylko, bo mówię, mam kilka samochodów, ale właśnie ten miniacz po prostu jakby do mnie wrócił. Nie będę brnął szczegóły dlaczego, ale ten samochód jest też zajebisty, czyli ten miniacz, którego tu widzicie. Bardzo lubię tego miniacza. Jest szybki, mocny, ale jest malutki. I teraz stwierdziłem sobie, no, że jakby mi dali taką możliwość i powiedzieli, dobra, weźmiemy od pana tego Mini Coopera, a pan sobie zatrzyma Cuprę Formentor. I mimo że to jest Mini Cooper SK, sportowa wersja, kosztuje w tej chwili, jest warta około 100 tysięcy, Formentor nie wiem ile w tej chwili jest warty, obstawiam, że między 100 a 130 obecnie, no to nie zastanawiałbym się, zdecydowałbym się na Cuprę Formentor. Chociaż uwielbiam miniacza, to Cupra Formentor jest po prostu zarąbistym samochodem na co dzień. Jest dla mnie bardzo pojemna, dla mnie, dla człowieka, który tam ma zaledwie 174 cm wzrostu, jeżdżę jako fotograf z partnerem biznesowym, czyli z filmowcem, który tutaj to nagrywa dokładnie, więc Kowal ma też swój sprzęt, więc sprzęt filmowy, walizki, we dwie osoby jak jeździmy, czasami 3 lub 4 nawet, po całej Polsce na zlecenia, to po prostu się mieścimy bardzo dobrze i jest nam wygodnie tym samochodem jeździć. Aż szkoda mi go oddawać. No ale mówię, no bez sensu trzymać coś tylko po to, żeby trzymać, nie? Tutaj ja jestem człowiekiem też, który jest raczej rozsądny, no i wiem, co mi się opłaca lub nie opłaca. No nie będę płacił za niego dalej 2000, bodajże 400 zł miesięcznie, bo tyle go płacę w wynajmie. I to jest spoko opcja, bo za 2400 miesięcznie mam ubezpieczenie, serwisy, wszystko w nim miałem, więc nic mnie nie interesowało przez cały rok. Uwielbiam ten samochód, uwielbiam tę kierownicę, już za nią tęsknię, mimo że jeszcze ją mam w rękach. Dobrze się ją trzyma, pięknie wygląda, menu mi dobrze działa, szybko reaguje. Mam najsłabszy silnik 1.5, 150 koni, jeździ bardzo szybko, wszystko po prostu jest rewelacyjne. Naprawdę nie mogę nic zarzucić temu samochodowi, poza jednym mankamentem, który powiedziałem oczywiście w innym filmie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tutaj macie odnośnik lub w komentarzu na dole macie linki do poprzednich filmów z Cuprą Formentor, jak ktoś jest zainteresowany. Jedyny mankament to jest właśnie to, że nie można dwóch napoi tutaj dać, bo mamy jeden napój, który jest głównym napojem, a to drugie tak ledwo, ledwo tutaj się mieści. To są małe rzeczy, które w ogólnym użytkowaniu tego samochodu w ogóle mi nie przeszkadzają. W ogóle. <laughs> Jestem po prostu zachwycony tym samochodem, dlatego szkoda, że muszę go oddać. Ale teraz przejdźmy do konkretów. Jak wygląda zdanie samochodu z wynajmu? Samochód jest właśnie wyczyszczony i przygotowany do zdania do salonu Volkswagena w Gdyni. Samochód jest cały, jest kompletnie calusieńki. Sprawdziłem przed chwilą wszystkie felgi, nie ma żadnych rys, gniotek, po prostu jest calusieńki. Dwie rzeczy, które sam znalazłem i jestem tego świadomy, ale myślę, że za to mi nie naliczą dodatkowych opłat, to są dwa odpryski. I odpryski te znajdują się... O, pajączek. Jest tutaj czarna kropka i tu z boku jest druga nad kolem. Te dwie czarne kropki mi się wydaje, że zaliczają się do dozwolonych po prostu mankamentów. Volkswagen dał mi taką informację. Proszę bardzo, tu macie jedną ze stron, która jest pokazane wyraźnie, co może być, a czego nie może być. I to jest fajne, bo wiecie w tym momencie jakby zdajecie sobie sprawę z tego, że te dozwolone rzeczy to są jakby w miarę uczciwe, bo wynikają z naturalnego zużycia, z naturalnych rzeczy, a nie z jakiegoś wandalizmu czy po prostu zaniedbalstwa. Więc pokazali mi tutaj po prostu w tej książeczce, jeżeli są odpryski, jak duże one mogą być, na ileś tam milimetrów, nie, a nie mogą być jakieś duże. Więc jeżeli ktoś by mi na przykład wybił szybę w tym samochodzie, no to muszę za to zapłacić, no bo w tym momencie nie mam winowajcy, więc ja za to odpowiadam. Więc to są takie rzeczy, które no, mają sens. Pamiętam, jak straszyli. Tu macie idealny znowu przykład. Zobaczcie, jakie są komentarze. Te wszystkie komentarze są dowodem na to, że ludzie jak zwykle bardzo dużo krzyczą, mają takie pesymistyczne podejście, ale z drugiej strony stwierdziłem, przekonam się, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda. Te wszystkie komentarze były na TikToku, czy tam na Instagramie, czy na YouTubie i ludzie pisali właśnie o tym, że zobaczysz, jak będziesz oddawał ten samochód, wynajem to jest najgłupsza rzecz, jaką możesz zrobić, doliczą ci za wszystko, za każdą ryskę, za wszystko ci będą doliczać. I w sumie przekonajmy się, czy rzeczywiście jest takie strachliwe. Ja jako użytkownik tego samochodu muszę przyznać jedną rzecz. I tą rzeczą jest to, Że rzeczywiście czułem lekki strach. Użytkując ten samochód, czułem to, że nie mogę go uszkodzić, o, muszę robić jeszcze większy łuk, żeby przypadkiem nie porysować felgi, dlatego one są wszystkie całe. Czułem, że nie jeżdżę do końca komfortowo, bo cały czas z tyłu głowy mam to, to nie jest mój samochód. Ja go muszę oddać i może mi za to doliczą kasę. I tak będę miał doliczoną kasę za to, że mam ponad umowną zrobioną kilometrówkę. Miałem mieć 20 tysięcy, a mam bodajże 24 tysiące prawie. Więc już policzyłem, że prawdopodobnie za to, ale zdaję sobie z tego sprawę, doliczą mi około tam 1500 zł dodatkowo za zrobioną kilometrówkę więcej, bo im więcej kilometrów, tym bardziej samochód traci na wartości. Więc to wszystko oczywiście było wyliczone, więc rata miesięczna, którą ja płaciłem, czyli 2400, odnosiła się do wszystkiego. Liczyli na jaki okres czasu to jest, co się w nim zawiera, czyli serwisy, ubezpieczenie i tak dalej, które jest na Volkswagena, oprócz tego kilometrówkę, którą mogę zrobić. To wszystko ma jak najbardziej sens. Pomijam to, czy komuś to opłaca, czy nie opłaca, bo każdy z nas indywidualnie musi do tego podejść, czy opłaca ci się, czy nie opłaca wziąć w wynajmie samochód lub lepiej leasing. Ja przyznaję, że jest to dla mnie troszkę stresujące, bo wiem, że muszę oddać cały samochód i teraz ciekawie, czy oni coś znajdą. Kochani, jadę oddać ten samochód, odpalam kamerkę tutaj, jadę do salonu, także przejdźcie razem ze mną na oddanie samochodu do salonu. I jeszcze co jest ciekawe, no w wszystkich tych salonach podobno rzeczoznawcą jest osoba z Dekry, bodajże tak to się mówi. I Dekra, no to jest niezrzeszony rzeczoznawca, który po prostu jest firmą zewnętrzną, więc no, ma to na celu, żeby był jak najbardziej autentyczny, a nie, że ktoś go, nie wiem, opłacił czy przekabacił na swoją stronę. Zwał jak zwał. Wiecie, o co mi chodzi. Przechodzimy do zdania samochodu. No i cóż, proszę Państwa, oddajemy Formentora. Koniec tego dobrego. Trzeba go oddać. Także cześć, Cupra po lewej. Właśnie tutaj jadę, pan już podobno na mnie czeka. Dobry. Pewnie do pana. Dzień doberek. Mateusz, jak to wygląda, co robimy?
Czy dokumenty do auta?
Tak, już daję, sekunda. Dobra, tu mamy drugi klucz. A tu mamy tak, dowód rejestracyjny i te książeczki i tak dalej, nie?
To zabieram, ok?
Więc tak spakowali.
Nie świeci, sprawdzimy zawartość bagażnika.
Nigdy tego nie robiłem, mam pewność, że pan to pan. <laughs>
Wie pan co?
Bo wie pan, to taki strach, nie? Tak daje?
Rozumiem. Natomiast SMS-a to pan do mnie ten raport napisał?
Tak, dobra.
O, to.
<laughs> Okej, to się to już potwierdza, że przynajmniej pan wie, bo kto inny by wiedział, nie?
Nie wiem, co jeszcze panu powiedzieć.
<laughs> Dobra.
Generalnie no, w aplikacji, więc...
Teraz oglądacie samochód i do kilku dni dajecie mi znać.
Tak, ja pół godziny zajmuję i na koniec dostanie pan raport na maila, pokwitowanie, że pan zostawił.
To już nawet dzisiaj?
Tak, tak.
A, to szybko jest, okej.
Tak, także ja tu jestem przy pana samochodzie, zapraszam na kawkę, może do środka, do salonu.
A, czyli mogę sobie pół godziny posiedzieć i tyle.
Pół godziny spokojnie.
A, to bomba, okej.
Ja tu jestem przy pana aucie cały czas wtedy.
Jasne, jasne. Ja myślałem, że to kilka dni trwa.
Nie, nie, bez przesady.
<laughs> Okej. Dobra, to ja do środka, nie? Dzięki. Opa, formentorek.
O, tu mamy nowego Formentora. Stary, nowy, stary, nowy. Ile one teraz kosztują? 179 tysięcy. Ten prezentowany model, a dobra, 150 koni też 7, to jest to samo. Tylko ta nowa buda. No i teraz pytanie, co się komu podoba bardziej, nie? One są bardzo podobne w ogóle z profilu. Zwróćcie uwagę, że z boku one są wręcz identyczne. Z boku jest dokładnie właściwie to samo, ale ten... Ale no wiadomo, różni się design z przodu, trochę te inne felgi już są. No i tyłek. Doszły nowe światełka, teraz jest wyłączone, ale teraz są podświetlane razem z logo Cupry. A wcześniej tego nie było, ale światła uwielbiałem od samego początku. No, tak jak widzieliście, gościu już sprawdza. Ja myślałem, że to kilka dni potrwa, a tu się okazuje, że nie, że on mi da znać w ciągu 30 minut właśnie, czy jest wszystko w porządku, a raczej co tam znajdzie, czy nie znajdzie, wyślij mi to mailowo. Ale jestem ciekaw, kurde, co tam będzie. Dobrze, mamy to. Właśnie podpisałem protokół, także wszystko jest z cacy. Nic, żadnych kompletnie uwag nie ma pan. Dosłownie okazało się, że jest tylko właśnie uszczelka. To musiał jakiś gryzoń się dostać. No teraz już nie otworzę, bo już zdałem klucze. W tym miejscu mniej więcej była nadgryziona właśnie uszczelka jedna, czyli musiał się jakiś gryzoń dostać i tam sobie pogryźć coś tam chciał. Także wszystko jest cacy, właśnie zaraz dostanę maila, tylko już podpisałem protokół odbioru, a raczej zdania samochodu, więc wszystko. Tak to wygląda. Okazuje się, że jest to rzeczywiście bardzo proste. A ludzie, którzy mnie straszyli... Momencik, bo coś jedzie głośnego. Okej. Ludzie, którzy mnie straszyli, że na TikToku na przykład Mateusz, ale ci dowalą, będziesz musiał zapłacić tyle i tyle i tyle. Nie. Widzicie, małe dwa odpryski, które tam były, to się okazało, są znikome, a są widoczne, więc na pewno je widział, bo w końcu specjalista dobrze ogląda ten samochód. Nic więcej nie ma, po prostu. Żadnych uwag do samochodu, nie ma, powiedział, że jest auto zadbane. Także wszystko jest cacy. No i witam serdecznie. Zamiana samochodów. Cupra zamienia się na mini Cooperkę S-kę, bo po prostu oddałem, bo tak wyszło, że po prostu wyszło w moim życiu. <laughs> Teraz tym się będę w najbliższym czasie woził, ale jeżeli chodzi o Cuprę, to to, co widzieliście, to no nie było dodatkowych opłat poza tą jedną, czyli bardzo nikłą opłatą, która jest właściwie brakiem opłaty. Ja tego nie nazywam opłatą, bo to jest 100 zł. Co nie zmienia faktu, że potwierdzam, co powiedziałem wcześniej w filmie, że jest to stresujące dla mnie jeżdżenie wynajmowanym samochodem, że nie wiem, czy na pewno nic nie uszkodzę, albo ktoś mi i ja będę musiał za to płacić, więc troszkę jest to stresujące, nie? Okej, bo fajnie przetestowałem, ale prawdopodobnie już nie powtórzę opcji wynajmu.
A tymczasem dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i obserwujcie ten kanał, bo na pewno pojawią się kolejne filmy, na przykład o miniaczu. Będę Wam mówił co nieco o miniaczu, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim samochodem, to zapraszam do obserwacji. Mustang też tu się pojawi, czyli mam w tej chwili tego miniacza, mam tego Mustanga, będzie też jakiś inny samochód na pewno nieraz, także zapraszam, dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, hej. Sobie usiądę. <laughs> A gdzie jest ten pajączek? Nie zjesz mnie? Nie, dobrze. Proszę bardzo.